Kto z nas nie marzy o tym, by swój obiad przygotować na bazie zdrowych, niepryskanych warzyw? Często w codziennej gonitwie i natłoku obowiązków wielu z nas sięga po produkty spożywcze łatwo i szybko dostępne w marketach. Teraz może się to zmienić. W październiku weszła bowiem w życie ustawa, dzięki której rolnicy w wyznaczonych miejscach będą mogli sprzedawać swoje produkty i wyroby.
Musimy wskazać miejsca, gdzie rolnicy właśnie mogą sprzedawać swoje płody. Oczywiście podkreślam słowo rolnicy bądź wytwórcy, bo to jest skierowane pod te grupy społeczne. Mogą sprzedawać swoje własne wyroby na terenie wyznaczonym przez Radę Miejską, to jest na mocy ustawy w piątki i w soboty, tak wskazuje ustawa.
W piątki produkty będzie można kupić na terenie targowiska Skorpion w godzinach 8-17, a w sobotę natomiast na terenie lubińskiej giełdy w godzinach od 6 do 14. Co ważne, rolnicy nie będą musieli ponosić opłaty targowej za sprzedaż swoich produktów. Będą zobowiązani jedynie wypełnić stosowne oświadczenie o statusie rolnika i złożyć je u inkasenta na targowisku, a później zająć wyznaczone miejsce handlowe.
Mogą sprzedawać te wyroby w taki sposób, no jak przywiozą z samochodów, najczęściej to będzie pewnie z samochodów, ze skrzynek, oczywiście w zachowanym pełnej higieny i wszystkich warunków, ale nie są tu wymagane jakieś specjalne, istotne ograniczenia w tej kwestii. Po prostu muszą zorganizować sobie możliwość sprzedaży i w ten sposób to sprzedawać. Po prostu tak bezpośrednio. Taki typowy handel bazarowy, jak to kiedyś wyglądało.
Zakupy bezpośrednio u rolników będziemy mogli zrobić prawdopodobnie już w lutym, po uprawomocnieniu się uchwały podjętej przez Radę Miejską w Lubinie. Gdy miejsca do handlu będą już gotowe, na targowisku oraz na giełdzie pojawią się tablice, że właśnie w tych miejscach może odbywać się handel rolny.